Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami dwunasty unboxing. I rozpakujemy sobie tutaj tą małą paczuszkę. Ale zanim to zrobimy, chciałbym bardzo, bardzo, ale to bardzo podziękować pewnej dziewczynie za tą paczuszkę. Ok, teraz możemy przejść do szybkiego tak zwanego rozpakowania. No, paczuszka jak paczuszka, wygląda zwyczajnie. Ja tutaj sobie pozwolę to rozciąć i zobaczymy, co tam jest. Jeszcze chwila. Może tutaj o, przybliżę, żeby było widoczne. Mam nadzieję, że coś widać. Cóż to będzie? Sprawdźmy, to odłóżmy. Ok. I to jest takie coś. Kamera. Ok. No ale to nie koniec. No ja tutaj mam nadzieję, że widać, co jest napisane. No i zobaczmy, co jest w środku. To znaczy na pewno już wiecie i my to wiemy, ale konkretnie co tam się znajduje, to sobie odłóżmy. O. Rozpakujmy to. Troszkę będzie szumieć, ale nic nie szkodzi. I tak oto prezentuje się ta zacna kamerka. Nic szczególnego w niej praktycznie nie ma, w tym sensie, że ma wszystko, co powinna mieć kamera. Tak jak to oczywiście wygląda. I na koniec jeszcze raz bardzo dziękuję za tą małą paczuszkę, ten ów prezent. I to tyle w tym unboxingu. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego unboxinga. Trzymajcie się, cześć!